Nie należy generalizować. Niektóre ruchy mogą rzeczywiście być zagrożeniem. No tutaj powiedzmy takim specyficznym ruchem, o którym wiele osób mówi, jest scjentologia. Natomiast inne ruchy, które wywodzą się z chrześcijaństwa, tylko troszeczkę od niego odstąpiły, są otwarte i my szukamy właśnie tej otwartości, szukamy tych, którzy chcą dialogować. Nie każdy chce. Jeżeli nie chce, trudno. Jeżeli chce, staramy się wyjść naprzeciw i być otwarci. Niektóre spotkania nie zawsze służą takiemu konkretnemu osiąganiu wniosków, że punkt jeden, dwa, trzy, tylko są jakimś też forum wymiany myśli i jakby przekazania najnowszych informacji na, na temat tych ruchów. Temu służyło również między innymi wystąpienie pani Eileen Barker z London School of Economics, która przedstawiła po prostu naukowe spojrzenie na te ruchy i dla wielu z nas była to nowość. W związku z tym to było jakby takie spotkanie, które no, starało się skomasować tą wiedzę, którą mamy. Czy doszliśmy do konkretnych wniosków? No na pewno do takich, o których wspominał już arcybiskup Michalik, że powinniśmy być otwarci i że powinniśmy jakby otwierać się na te możliwości, które te ruchy prezentują, również w sensie odnowy naszych wewnętrznych liturgii kościelnych, naszego spojrzenia, choćby ta kwestia, o której również ksiądz arcybiskup wspomniał, otwartości większej na uczucia, że nie tylko rozum, człowiek jest cały, prawda, nie tylko rozumem operuje, ale również i uczuciem. Więc to są jakby być może niekonkretne takie w tej chwili punkty, ale taki impuls do dalszych, do dalszych dyskusji i zrozumienia tej sytuacji w głębszy sposób.
Serdecznie.